Witam serdecznie. Cześć, kochani.
A także
Cześć, witam serdecznie wszystkich.
Laskowska jako najlepsza polska dziennikarka zapozna was z naszymi sponsorami, a potem już tylko, a potem już tylko, a potem już tylko.
Najwybitniejsza, najwybitniejsza, najwybitniejsza.
Przede wszystkim dziękuję serdecznie za słowo. Nie wszystkie kobiety na świecie, ale niektóre także w swoich domach nie mają prawa głosu. Bardzo mi miło. Dobry wieczór we Freak Fightach. Dziś wielka pani Marianna Schreiber ma mokro w majtach. Spełnia swe o popularność marzenia mimo ogromnego publicznego upokorzenia. To twoja ostatnia szansa, bo to ja jestem królową OnlyFansa.
Niektóre kobiety nie mają możliwości wypowiedzenia się w swoim domu, więc chciałem dać ci odpowiedź, bo zakładam, że chodzi właśnie o ciebie.
Dlatego pospieszyłam się.
No, na pewno nie chodziło Monice o mnie, bo ja ten głos mam.
Ogólnie chodziło mi o...
Walczyłam o niego 2 lata.
Ogólnie chodziło mi...
Walczyłam o niego 2 lata, bo ja ten głos mam.
Ogólnie chodziło mi...
Walczyłam o niego 2 lata, bo ja ten głos mam.
Chciałbym się zapytać ciebie, Marianno, co się wydarzyło na waszym gotowaniu? Odcinek na naszym kanale już za 2 dni, moi drodzy. Natomiast z tego, co wiem, doszło do awantur. Najpierw możesz nam opowiedzieć z własnej perspektywy, jak to wyglądało?
Mhm. Kiedy przyszłam na nagrania, przyszłam trochę wcześniej, więc nie było jeszcze wszystkich zawodników, ale była ulubiona dziewczyna Moniki, czyli Katarzyna Aleksander Laluna. Zaczęła mnie wyzywać. Na początku nie zwracałam na to uwagi, no bo dlaczego mam sobie przypisywać jakieś wyzwiska czy obelgi, tak? No mówię, nie będę się zniżała do tego poziomu, bo pokona mnie swoim doświadczeniem i to dopiero będzie dla mnie problem, tak? Natomiast no, to działo się dalej i dalej. Nie chcę tego cytować, no bo wiesz, no nie wypada kobiecie mówić takich brzydkich rzeczy.
Aż takie mocne słowa?
Tak, takie mocne słowa.
A pierwsza litera tych słów to?
Jaka jest odpowiedź?
A kalesony, kurwa.
Obroną, skoro wszyscy się śmieli z tego, było wyciągnięcie telefonu i nagranie tego na dowód, jak ona się zachowuje, tak? No, w Katarzynie się to nie spodobało. No i myślę, że już dużo widzów widziało, bo na samym Instagramie ten filmik ma ponad 1 milion wyświetleń. Wiedzą i widzą, jak było, więc to nie była żadna z mojej strony prowokacja, tylko ja po prostu nie wiedziałam, jak mam się bronić, tak? Laluna trzymana przez jedną osobę, przez mężczyznę, zaatakowała mnie, wyrzuciła mi telefon, który się rozbił, w ogóle się nawet notabene do tego nie poczuła, że spowodowała mi stratę, a to był prezent od mojego męża. I zrobiło mi się bardzo przykro, ale pomyślałam sobie, no nie, no nie będę dalej się zniżać do jej poziomu, bo po co, tak? No ale wtedy ona po prostu, jak się do niej uśmiechnęłam, napluła na mnie.
Więc obtarłam po prostu to splunięcie.
Na twarz?
Tak, napluła mi tutaj na twarz, na nos, na oczy, tutaj na twarz. Przestraszyłam się, bo jeszcze byłam przed badaniami, tak, tutaj do walki i pomyślałam sobie, jak te badania teraz źle wyjdą, to pff, no ale mam nadzieję, że nie. Następnie, jak dalej się do niej uśmiechnęłam, to wystartowała do mnie z pięściami i krzyczała, że wyjdzie z programu, że wyjdzie z programu i potem przez cały program udawała, że albo ubija mi twarz wałkiem, tak, że waliła w ciasto i że mi ubija twarz, to jestem ja. Następnie na Instagramie po prostu stała się moją fanką, tak. Zaproponowałam pomoc, bo pomyślałam sobie, że ludziom trzeba pomagać, tak. Wybaczyłam nawet, bo wybaczać też trzeba, wyciągać rękę do ludzi, którzy błądzą, ale to nic nie pomogło, bo od soboty, a mamy dzisiaj co? Czwartek, cały czas na Instagramie jest moją fanką.
Poprosimy, teraz zobaczymy to wszystko, co opowiedziała nam Marianna Schreiber. To jest ten moment, w którym potłukł ci się telefon, tak?
Tak, dokładnie tak. Możemy zrobić zbliżenie, mogę pokazać.
Dobrze.
Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj z przodu, tutaj cały tył, zobaczcie.
A więc tak, to jest kolejna taka sytuacja. Mój telefon po Denisie Załęckim został odkupiony. Tutaj mam dla ciebie prezent od Federacji Clout. Nowy telefon, proszę sobie obejrzeć.
Bardzo mi miło. Dziękuję Federacji za to, że mnie wspiera. Jeszcze raz dziękuję.
Jeżeli chodzi o osoby poszkodowane,
Natomiast jeszcze nie skończyłam. Natomiast jest mi przykro, że Laluna nie poczuła się do tego, by po prostu odkupić mi ten telefon. Tak, tylko że federacja musiała to robić. Mam nadzieję, że będzie to potrącone z jej gaży przy walce.
oczywiście punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Marianna czuje się poszkodowana, a wręcz przeciwnie, było zupełnie inaczej. To Marianna zaatakowała pierwsza i nagrywała z ukrycia. Wszyscy to widzieli. Chodziła za Laluną krok w krok. Rzeczywiście pewnie chodziło jej o jej zasięgi. Już tłumaczyłam Lalunie, mówię...
Chyba nie dostaniesz prezentu od Mikołaja, bo kłamiesz. Nos ci rośnie.
Tłumaczyłam Lalunie, ja ci nie przerywałam, kultura tego wymaga, nie wiem, co wyniosłaś z domu i co się u ciebie dzieje, także proszę o chwilę dla mnie. Rzeczywiście tak było, że to Marianna zaatakowała Lalunę, nagrywając ją telefonem, naruszając jej dobra osobiste, tak? Nie można kogoś nagrywać bez pozwolenia telefonem, tak się nie robi, tym bardziej, że
Ale to jak ktoś cię atakuje, to nie można?
wchodzisz w jakieś grono i nie można, tak? Mamy start, kamera start i wtedy wiemy, że się nagrywa. Jeżeli nagrywamy coś między sobą, to się pytamy o zgodę, czy można to udostępniać. A ty po prostu perfidnie, potajemnie, jak żmija, nagrywałaś koleżankę, która z tobą gotowała.
Czy chcesz się odnieść do tych zarzutów?
Super, jestem bardzo w ogóle zadowolona.
Z tego, no taki prezent mikołajkowy,
Siebie na pewno też.
Proszę, schowajmy już telefony, bo tutaj trzeba rozmawiać.
że to zależy gdzie
Ale prawdy się od niej nie dowiesz. To nie jest osoba, która mówi prawdę.
zobaczyłam jej. Federacja zadbała o to, by ten telefon mi oddać. Szkoda, że nie Laluna, bo uważam, że osoba, która powoduje szkodę, powinna to zrobić. I tyle, takie jest moje zdanie. No.
Ale cała awantura się zaczęła od tego, że właśnie nagrywała Marianna Lalunę. Dla panna Marianna pani wzięła jedzenie w ręce, wyobraźcie sobie, wzięła jedzenie w ręce i chodziła za Laluną, jej pod nos podstawiała.
Nie panna, nie panna.
Aż to jedzenie odrzuciłam, no bo jak tak można robić w ogóle? Jesteśmy, robimy, no właśnie dlaczego wzięłaś to jedzenie w ręce i pod nos jej stawiałaś?
Jak można wyrzucać jedzenie w ogóle? To jest marnotrawstwo. Dlaczego wyrzuciłaś jedzenie?
Podpuszczałaś ją specjalnie celowo, bo wiedziałaś, że się odpali.
Ona nie trzyma kontroli nad swoimi emocjami.
I po to to robiłaś.
Widzisz, aż zaczynam się jąkać po prostu, bo to tak na mnie oddziaływuje strasznie, że ja się po prostu, ja się przestraszyłam, ja się bałam, rozumiesz?
To po co potajemnie kogoś nagrywać?
Ja się uważam za silną kobietę, ja się uważam za silną kobietę, a ja się naprawdę przestraszyłam, naprawdę.
Masz takie zasady?
I w pewnym momencie pomyślałam, Boże, mi się zaraz stanie krzywda.
I po to to robiłaś.
Emocjami. Monika stanęła i tak było ha, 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 sprzedajna, no.
Co?
Nie, wiesz co, bo ktoś...
No, a co?
Twój
Czy to będzie słowo kępa?
Boże, w ustach tak eleganckiej kobiety, tak fajnej dziewczyny, takie słowa.
No dobrze, czy powiesz, jakie to było słowo, albo chociaż pierwszą literkę, żebyśmy mogli sobie to sami rozrysować w głowie?
Na literkę K?
No.
To słucham.
Powiedziała na mnie, ty sprzedajny kurwiszonie.
I po to to robiłaś.
Emocjami. Moniko, dobrze wiesz, że to było przed nagrywaniem.
Jeżeli padły... Nie, ja powiedziałam zupełnie inaczej, że ja nie jestem sprzedajna.
Gdyby nie to, że nagrałam atak Laluny, to nikt by o tym nawet nie wiedział.
Ja nie jestem sprzedajna. Jeżeli odebrałaś to do siebie, to znaczy, że taka jesteś. Uderz w stół, nożyce się odezwą.
Natomiast bardzo ciekawi mnie odpowiedź na to, co powiedziała do ciebie Monika. Skoro tak się bałaś, to czemu chodziłaś z jedzeniem w rękach za Laluną?
Nie pamiętam tego, żebym chodziła z jedzeniem w rękach. Jeżeli tak było, nie pamiętam, chyba, znaczy ja sama jak chcę zjeść kawałek ciasta, no to sobie biorę do ręki i jem, tak?
Ja nie
Więc
No ale skoro się bałaś
pamiętam później.
to nie jest problem.
Laluny, a Monika mówi, że za nią chodziłaś, to mam wrażenie, moi drodzy, że ktoś tutaj kłamie, tylko jeszcze nie wiem, która strona.
I po to to robiłaś.
Emocjami.
Teraz mamy pierwszy telefon. Halo, halo, z kim rozmawiamy?
Halo, halo, siemanko, tu Adrian z Krakowa.
Cześć, jak się nazywa?
Mam pytanie do Moniki.
Prosimy.
Cześć.
Cześć, cześć Monika. Ja mam takie pytanie, no bo naszły takie pewne zmiany tutaj w telewizji polskiej. Pytanie do ciebie, czy zastąpisz Danutę Holecką w wiadomościach?
<laughs> Wiesz co, ja nie odnoszę się, staram się nie żyć życiem politycznym, tylko na tyle, ile jest mi potrzebne. Telewizja publiczna na pewno jest bardzo potrzebna. Nie, tam nie, raczej nie mówię nie, nigdy, nigdy, nigdy nie mów nigdy, raczej tam mnie nie zobaczycie. Nie, dziękuję. Ale
Bo tam nie można się mylić.
Okej.
Pomyliłam się, biorąc walkę z tobą.
Czy masz jeszcze jakieś pytanie?
Nie, to tylko to. Także zostaje mi tylko OnlyFans w takim razie. Dzięki.
Pani piszą, że Marianna pod innym imieniem, nazwiskiem, innym pseudonimem również prowadziła OnlyFansa.
To jest nieprawda.
To twoje, prawda?
Tak, to się zgadza.
I po to to robiłaś.
Emocjami.
Może zerknę jednak, może zerknę jednak.
Mhm. Mhm.
Poproszę o rozwiązanie.
Tak, to się zgadza. Kiedy zaczęła się moja przygoda z Top Model, faktycznie, zresztą to nie jest tajemnica, ponieważ to jest opisane w Super Expressie.
A ja bym poprosił reżyserkę o telefon do Laluny z tego względu, że wedle ankiety na naszym czacie 54% osób uznały, że w tej kłótni o aferę telefonową rację ma Monika, 46% osób jest za Marianną Schreiber, co oznacza, że oczywiście wygra Monika, ale to jest bardzo bliskie. Chciałbym, żeby Laluna również się w tym temacie wypowiedziała.
Halo, halo?
Czy ja poznaję dobrze głos Laluny?
Tak, troszeczkę zmieniona, bo jestem lekko przeziębiona, ale witam wszystkich bardzo serdecznie.
Witamy cię serdecznie. Proszę tylko trzymaj telefon bliżej
Cześć.
Witaj, Katarzyno.
buzi, ponieważ bardzo słabo cię słychać. I słuchamy, jaka jest teraz zdecydowanie lepiej.
Że już? A teraz?
Czy oglądałaś program od początku?
Tak, jestem właśnie w bardzo, bardzo, bardzo ciężkim szoku. Po prostu chcę odnieść się dzisiaj troszeczkę z kulturą, żeby pokazać pannie Mariannie, że ja nie tylko jestem burakiem, który się odpala, ale też kobietą, która potrafi porozmawiać normalnie. Jestem po prostu zażenowana, zażenowana, nie wtrącaj mi się w zdanie, kochana, tylko teraz ty słuchasz, ja mówię.
Lepiej późno niż wcale. Już się kultura powoli kończy.
Jestem zażenowana, jak okropnie teraz skłamałaś wszystkich widzów na żywo. Zaraz będzie wrzucony cały post do mnie na Instagram, do Moniki wszędzie. Wszyscy to widzieli, że całą awanturę zaczęła panna Marianna. Ja siedząc grzecznie, bo poprosił mnie Clout, że to jest spotkanie świąteczne, ma być wesoło, kulturalnie sobie siedziałam przy stole, coś robiłam, weszła pani Marianna, automatycznie z ukrycia, zza pleców nagrała mnie, wstawiła na Instagram, właśnie siedzi za mną największa atencjuszka w Polsce i coś tam jeszcze powiedziała i zaraz mi to ludzie przesłali, po czym wkurwiłam się i automatycznie jak ona weszła, powiedziałam tak, ładnie to tak się zachowywać na świątecznym zgrupowaniu, nagrywać mnie i wyzywać za plecami. Po czym ona przeszła, wyszła i na tym się skończyło. Więc zaczęła, kochanie, zaczęłaś pierwsza, wyzywając mnie, prowokując. Później podeszłaś do stołu, gdzie ja siedziałam znowu cichutko i się poprawiałam. To powiedziała tak: o, najważniejsze, żeby były kosmetyki na wigilijnym spotkaniu. I wtedy się odpaliłam, wyciągnęła telefon, zaczęła mnie nagrywać. To są moje prywatne, to jest moja prywatność. Odpaliłam się i poszła awantura. Wytrąciłam jej telefon, do czego się przyznaję, ale jej tego nie odkupię, ze względu na to, że to ona sprowokowała. Dwa, nie mamy na to pewności, że ten telefon nie był zbity, bo był w obudowie, prawdopodobnie, bo mi bardzo dużo ludzi wysłało, że ta kobieta ten telefon już miała zbity, ale specjalnie To zrobiło, że to ja zrobiłam. Specjalnie to zrobiło, że to ja zrobiłam. Specjalnie to zrobiło, że to ja zrobiłam. Specjalnie to zrobiło, że to ja zrobiłam.
Boże, widzisz i nie grzmisz.
I
I po to to robiłaś.
Emocjami.
teraz tak, zamknij się, bo to ja teraz mówię.
Kultura się skończyła, emocje.
Posłuchajcie, to, co ona mówi teraz, że ludzie specjalnie robią wszystko przeciwko niej, że pozowała nago, jest centralnie cały artykuł, gdzie są zdjęcia jej nago, pozowała nago. Teraz tak, występowała w bieliźnie w Top Model, a wyzywa Monikę od OnlyFansów, hipokrytko, kobieto. Powiedziałam ci, że po tym wszystkim, jak zobaczyłaś, jak jesteś fałszywa, prosili mnie po tej całej awanturze. Słuchajcie dziewczyny, uspokójcie się. Ja powiedziałam, zabierzcie telefony, postaram się, żeby ten program był świąteczny.
Tak, no.
I żeśmy się uspokoili, pozabierali telefony, gotowaliśmy sobie wspólnie. To oczywiście panna Marianna, hipokrytka, nie mogła tego znieść, że Monika zajęła.
Aż mnie serce boli po prostu, serce mnie boli.
No dobra, nie mogę jeszcze zdradzać. Nie wtrącaj się, kobieto, morda w kubeł, jak tam siedzisz, nie masz nic do powiedzenia.
Boże, jak mnie serce boli.
Słuchajcie, największa kłamczucha i hipokrytka w Polsce. Największa, jaka tylko jest, zaraz to udowodnimy, jak chciała mnie strasznie upokorzyć teraz, że to ja zaczęłam. Także słuchajcie, zaraz będzie dowód na Instagramie. I teraz tak, ja się nie wycofuję od tego, że z chęcią rozwaliłabym jej ryj na gołe pięści, ale teraz to ona będzie mnie błagała o tą walkę. Jeżeli nie, to będzie pierwsza i ostatnia jej walka we Freak Fightach. Bo słuchaj, kobieto,
Jakieś udziały w federacji Laluna ma, tak? Czy ja o czymś nie wiem?
jak dojdzie do tego, żeby wyjdziemy, to cię zniszczę totalnie psychicznie. Osobiście pani psycholog do mnie jakaś napisała, że nie dajesz sobie rady z tym. Ja ci współczuję, bo bardzo duża fala hejtu się na ciebie wylała, bo nie wiesz, co robić, nie wiesz, w którą stronę iść. W polityce próbowałaś, tam próbowałaś. Własny twój mąż musi odpowiadać za twoje rzeczy, co ty teraz wyczyniasz. Tylko że ja w tym świecie freak fightów i w świecie swoim jestem bardzo długo, a ty przyszłaś z nowego świata. Nie próbuj robić z siebie kobiety, która jest bardzo poszkodowana. Ja jestem sobą i ci, co mnie kochają, zawsze będą kochali. Nie zmienię się. Nigdy pierwsza nie zaczynam, nigdy pierwsza nikomu nie ubliżam i nie wyzywam i nie prowokuję. A więc posłuchaj mnie, panno Marianno, oszustko, kłamco i hipokrytko. Zaraz wszystko będzie udowodnione, że to ty zaczęłaś. Monika może potwierdzić i wszyscy z programu Clout. Wiecie, dlaczego Clout nie oddał, nie kazał mi zapłacić za telefon? Dlatego, że to ona wszystko sprowokowała i zaczęła. I ona była winna. Krótko i na temat.
Nie, no to niemożliwe.
Nie ma sensu, żeby odpowiadała, bo to zaraz będzie wszystko udowodnione.
Ale przed chwilą twoja przyjaciółka walczyła o to, żeby każda kobieta miała głos.
Ale ty nie masz głosu, ty nie jesteś kobietą, ty jesteś szonem.
No.
Szon? A co to jest szon?
Kurwiszon.
Posłuchaj, ten kto kłamie, ten kto jest hipokrytką, nie ma głosu.
Dobrze.
Ty we frikach nie masz głosu, skłamałaś, bo gdybyś teraz usiadła i powiedziała tak, posłuchaj Laluna, zaczęłam, wstawiłam na story o tobie takie i takie rzeczy. Przepraszam cię za to, ale życzę sobie, żebyś ty mnie przeprosiła. Ja bym to zrobiła, ale perfidnie tam kurwa weszłaś i wszystkich okłamałaś. I teraz to udowodnię. Jesteś kłamczuchą, hipokrytką i koniec z tobą.
Dobrze, Laluna. Dobrze. Słucham, Marianna, jak ty to widzisz, bo z perspektywy Moniki oraz Laluny, to jednak ty jesteś prowokatorką całej tej sytuacji.
Ja przede wszystkim, dobrze. Mhm. Rozwalę jej mordę.
Sytuację, o której okłamałaś.
Ale trzeba odwrócić kota
Posłuchaj, teraz
Wyjebane, niech
ogonem, żeby...
panie Kaniowski, panie...
spierdala. Przepraszam, przepraszam bardzo wszystkich widzów, którym muszę to zacytować, ale po prostu no muszę, no bo emocjami.
I po to to robiłaś.
Chuj kładę na jej wybaczenie. Nikt tak mnie nie wkurwia jak ta pizda jebana przez P I S D A.
Dokładnie.
Ja bardzo przepraszam, będę musiała się wyspowiadać z tych przekleństw teraz przez ciebie, Laluno, że musiałam ciebie cytować.
Słuchaj, kobieto, wyspowiadaj się z tego, co ty robisz za kulisami.
Natomiast Laluna ma rację, nie odpowiadasz na to, co zarzuca ci Monika i Laluna odpowiedz
Dokładnie.
W ogóle.
na to.
Dokładnie.
Więc tak, to był wstęp do dalszej odpowiedzi.
Przyznaj się. Przyznaj się, że skłamałaś teraz wszystkich widzów. Dajesz, dajesz, kurwa.
Dobrze, Laluna, musimy posłuchać.
Przyznaj się, przeproś mnie, to cię przeproszę.
W ten sposób nie pomagasz samej sobie.
Ja chciałam zapytać, drodzy widzowie, czy po tym jak słyszycie, jak Laluna się do mnie zwraca, macie jeszcze wątpliwości, kto tu zaczął?
Aha, dalej
Natomiast zacząć
Ale
kłamiesz.
mogły obie strony.
jest mnóstwo świadków,
Dalej kłamiesz.
To jest moja odpowiedź.
wszyscy to widzieli, o czym ty opowiadasz?
To jest
Dlaczego
Dobrze, więc
moja odpowiedź.
ty odwracasz kota ogonem w ogóle?
czyli uważasz, że nie ty rozpoczęłaś to wszystko, tylko
Panie Kaniowski.
Nie uważam, tylko wiem, jak było, tak?
Laluna pierwsza zaatakowała.
Panie Kaniowski, jest pan bardzo inteligentną osobą.
Nie mam problemów z pamięcią i wiem, jak było. Stałam sama
Prawda
Jest pan bardzo,
i
zawsze chodzi
panie
wszyscy byli
nago, a kłamstwo ubrane
Kaniowski.
przeciwko mnie.
w Mariannę.
Laluna, dlatego słucham.
Byłam wyzywana i po prostu uznałam, że to jest jedyna moja metoda obronna, bo nie chciałam traktować tak samo Kasi, jak ona traktowała mnie, tak?
Kochanie, my nie mówimy o tym, jak mnie nagrałaś.
Uważałam, że nie można tak traktować ludzi.
My nie mówimy o tym, jak mnie nagrałaś.
Dobrze.
Co za plecami?
Ja nie będę rozmawiała z tą panią, bo to jest tak zakłamane babsko, że ode mnie, z mojej strony jest wszystko już powiedziane.
No widzisz, Mateusz, no tu nie ma kultury.
Panie Kaniowski, teraz tak, gdyby to była moja wina, zamknij dupę tam i siedź, jak ja mówię.
Zobacz na te emocje. No ona nie powstrzymuje emocji, nie trzyma kontroli. No właśnie, no.
Panie Kaniowski, morda w kubeł, to nie jest twoje miejsce, wypierdalaj tam, gdzie byłaś.
No i właśnie, i co ja miałam...
Morda w kubeł i do garów.
Dziękuję.
Laluna, bardzo dziękujemy za telefon. Wniosłaś sporo, jeżeli chodzi o tę sytuację. Będziemy mogli jechać z tym tematem, rozmawiać na temat dalej.
Ja tylko jedno, mogę tylko
Dokładnie, morda w kubeł, z
Dziękujemy bardzo.
jedno.
tobą nie gadam. Panie Kaniowski, wesołych świąt dla pana.
Laluna, gdybyś potrzebowała jakiejś pomocy, to pamiętaj, że zawsze możesz na mnie liczyć.
Słuchaj, ja wiem, że ty potrzebujesz pomocy psychologa.
Życzę ci wesołych świąt, wszystkiego dobrego, kochana.
Ja wiem, że ty
Ale pomocy to ty
Całusy gorące
potrzebujesz pomocy psychologa, to na
potrzebujesz, bo ty w ogóle nie wiesz, co jest prawda.
i
pewno.
Nie odróżniasz rzeczywistości od kłamstwa.
naprawdę kilka głębokich wdechów, spokojnie, nie
Idź sobie zrób sesję tam, kurwa, ty nago.
Dobrze.
denerwuj się,
Drogie panie,
Monika, pokaż
przygotuj się do świąt.
kończymy ten telefon.
zdjęcia.
Wszystko będzie dobrze.
Dziękujemy bardzo.
Całusy, buziaczki,
Trzymaj
Trzymaj się, Laluna.
papa.
się, panie Kaniowski, trzymaj się, Monika, ty rudzielcu, wal się na ryj.
Wesołych świąt. Jedna ze stron musi się mylić, ponieważ, drogie panie, i Laluna oraz Monika twierdzą, że to jest absolutnie twoja wina, ty twierdzisz, że to jest ich wina. Czy się przekonamy, kto tak naprawdę tutaj błądzi?
Ja mam pytanie tego typu. Nie to, że Monika odbieram ci jakieś umiejętności, bo sama ich nie mam, I mam o sobie dość krytyczne zdanie, ale jeżeli zajmujesz się dziennikarstwem, jesteś w tym dobra, jak twierdzisz, masz aspiracje na TVP, ale się wypierasz, to dlaczego, jaki jest powód tego, że bierzesz udział w tych freak fightach, w tych bójkach?
Ty wiesz lepiej, co ja chcę? I ty mówisz, że Laluna ma problem.
No, wiesz dobrze, że nie masz do tego za bardzo drygu, nie jesteś osobą jakoś wysportowaną, jesteś drobna, chudziutka, ładniutka i tak dalej. I no jakby, jaki jest tego cel? Po co to robisz?
Wiesz, czego zostałam nauczona? Żeby być dobrym w czymś, trzeba całe życie próbować nowych rzeczy. Jak próbujesz nowych rzeczy, wtedy wiesz, co dla ciebie jest dobre. Jeżeli siedzisz w miejscu, to się nie rozwijasz. Jak się nie rozwijasz, to się cofasz.
Bardzo dobre podejście. Prawdziwe.
Tylko o tym słyszałaś.
Jest artykuł w Rzeczpospolitej, że Marianna została wyrzucona ze swojej partii własnej.
Proszę poczekać.
Dlaczego? I pytanie do Marianny, dlaczego? Nie? I po to to robiłaś.
Emocjami. Sama zrezygnowałam z uczestnictwa w partii, ponieważ otaczałam się ludźmi nieżyczliwymi i mam na to dokumenty. Przyniosę ci je, a wtedy przeprosisz mnie na wizji.
Czy wchodzisz w to, Monika?
Wiesz co, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Trzeba by było porozmawiać ze wszystkimi z sądu, ale trzeba porozmawiać z członkami również partii, którą założyłaś, <laughs> prawda?
Ale ja mam na to dokumenty, to są dowody z sądu.
Czy ja źle mówię?
Mówisz dobrze, tak więc zobaczymy, chociaż wiadomo, że papiery to jedno, ale równie dobrze mogłaś również zrezygnować, ponieważ zostało to na tobie na przykład w partii wymuszone, czy nie?
I po to to robiłaś.
Emocjami.
Drugie pytanie od Marianny Schreiber do Moniki Laskowskiej. Słuchamy.
Szczerze mówiąc, to ciężko mi było wymyśleć jakieś pytanie do Moniki, ponieważ Monika jest osobą dość nudną. A nie, przepraszam, mam jedno pytanie.
Słuchamy.
Mam jedno pytanie, przyszło mi do głowy teraz. Dlaczego, Monika, skoro podejmujesz się wyzwania tutaj walki ze mną, skoro jesteś odważna, żeby w to wejść, to dlaczego wysługujesz się swoją przyjaciółką Laluną? Dlaczego nie potrafisz sama stawić czoła temu wszystkiemu? Dlaczego potrzebujesz osoby, która za ciebie pisze w internecie, która za ciebie tutaj mnie wyklina, za ciebie mnie obraża, a ty tylko się do tego odnosisz? Dlaczego nie potrafisz sama od początku do końca tego poprowadzić? I to jest moje pytanie.
Dobrze, odpowiedź Moniki Laskowskiej.
Nos ładnie masz zrobiony, ale jeszcze nie do końca ustawiony, moim zdaniem. No głupie pytanie, głupie odpowiedzi. Przecież to jest Jezus, ona cały czas gada i gada i gada. Ty...
Stajmy na oficjalne wręczenie prezentów z jednej i z drugiej strony. Cóż tutaj mamy?
Proszę.
Rozumiem, że to z sesji zdjęciowej Marianny, tak?
A to od mojego serduszka dla twojego małego serduszka.
Dziękuję.
Może zerknę jednak, może zerknę jednak.
I po to to robiłaś.
Emocjami.
Zdjęcie z sesji. Czy podoba ci się prezent?
To nie jest zdjęcie z sesji, to jest moje prywatne zdjęcie, to raz.
Aha.
Dwa, że tam w tle było moje dziecko i Monika dobrze o tym wiedziała, to zdjęcie wkładając w ramkę. I jest to bardzo nieładnie.
No ale nie ma tam dziecka, prawda?
A trzy, że te teksty tutaj, które są chirurgia plastyczna dla każdego, naga hipokryzja, Nigdy nie przegap okazji, by się zamknąć. Letnie trendy, Marianna Schreiber, największa polska hipokrytka.
Wybacz, muszę o to dopytać. Czy pokażesz to widzom, czy nie bardzo? Tak, żeby wiedzieli, co dostałaś. Małe zbliżenie. Dobrze, czas na twój prezent w takim razie.
Muszę powiedzieć, że Monika nawet na rózgę nie zasłużyła, ale byłam tak dobra, tak miła, poświęciłam, nie wiem, 3 godziny swojego czasu, żeby pojechać i ci to kupić. <laughs> Nie wiem, co pierwsze, po prostu aż, wiesz, emocje po prostu są takie,
Decyduj.
Łzy cisną ci się do oczu.
że jejku. To jest przede wszystkim dla ciebie.
Skorzystam. Tam, bielizna.
Uzasadnienie.
Kochani, na ostatnim roaście Monika poprosiła Marcina Najmana, żeby zapowiedział ją, że ona nie ma majtek, dlatego pomyślałam sobie, że kupię takie, jak ona lubi.
Ale to twój rozmiar jest.
Zasłonią jej cały tutaj ten.
<laughs> To jest twój rozmiar.
Nie, ja noszę XS-kę, a to jest L-ka.
No to komu dałaś to?
Monika będzie dla ciebie, żebyś się zakryła w końcu.
Zobacz, mój rozmiar.
Więc Monika po prostu w końcu będzie miała się w co ubrać i nie będzie szczyciła się tym, że ma go, że jest goła.
Pooglądaj sobie jeszcze.
Przepraszam bardzo. O Jezu, Jezu, otworzyłam, przepraszam.
No takiego prezentu z twoich rąk się nie spodziewałem. Proszę bardzo.
I teraz tak, było mi bardzo trudno, bardzo trudno mi było pójść do tego sklepu. Czułam się po prostu
Takich rzeczy nie robisz, nie?
naprawdę nie.
Nie.
Ale dla ciebie się przełamałam, więc doceń to.
Z próbówki jesteś.
Dla ciebie się przełamałam. Dla ciebie to zrobiłam.
Mhm.
Złamałam swoje po prostu wartości, żeby ci to...
Poniżasz innych też dla mnie, tak?
To jest rózga od Mikołaja.
Poniżasz innych też dla mnie.
Prosiłbym, żebyś pokazała rózgę, Moniko. No, mocny prezent, nie będziemy ukrywać.
Polatamy po studiu? <laughs> To się przyda, wiesz, po wygranej myślę, że
<clears throat> Tak.
Możesz sobie sesję na OnlyFansa
Będziesz świętowała.
jeszcze będę tak z obsasa, nałożę szpileczki i jeszcze tak zrobię.
zrobić. Możesz sobie...
Denis Załęcki, Natan Marcoń, Wielki W. A tutaj pojedynek kobiet.
Możesz patrzeć w oczy. Koleżanko, słuchaj. Rączki.
Ja ci chciałam tylko włosy założyć, wiesz, bo tu mikrofon ci przysłania.
Nie, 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 nie dotykaj. Dzieło sztuki nie jest dla wszystkich, wiesz?
Mhm. Bardzo wysoko siebie cenisz.
Mhm.
Monika Laskowska, Marianna Schreiber, pojedynek kobiet, który coraz bardziej elektryzuje.
Dlaczego się trzęsiesz? Hmm?
Rączki mi świerzbią, wiesz?
Hmm?
Rączki świerzbią.
No co byś chciała zrobić?
A nie wiesz? To co zrobię?
Pozycja bokserska. I bardzo Państwu dziękujemy. Nie odchodźcie od ekranów, bo za chwilę to studio zapłonie i to być może nie tylko w przenośni. Do zobaczenia zaraz. Może zerknę jednak, może zerknę jednak.
Mhm. Mhm.
I po to to robiłaś.
Emocjami.
I po to to robiłaś.
Emocjami.